Szczęść Boże, witam Was z Maryją w sercu i zapraszam do krótkiej wieczornej modlitwy. Matko Najświętsza, uzdrowienie chorych, przychodzimy dziś do Ciebie z ufnością, powierzając Ci nasze serca, ciała i dusze. W Twoich dłoniach składamy nasze troski, cierpienia i nadzieje. Prowadź nas drogą uzdrowienia, zarówno fizycznego, jak i duchowego. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko czułości i uzdrowienie chorych, wejrzyj na nasze słabości i umocnij nas w zdrowiu. Prosimy Cię, by Twoje wstawiennictwo przyniosło nam ulgę w cierpieniu, pokój w duszy i siłę do pokonywania trudności. Ty, która troszczyłaś się o swojego Syna, przyjdź z pomocą wszystkim chorym, pociesz strapionych, uzdrów poranionych. Maryjo, przywróć radość życia tym, którzy utracili nadzieję. Otul ich swoim matczynym sercem i prowadź ku światłu Bożej miłości. Niech Twój uzdrawiający dotyk przyniesie ukojenie duszy, wzmocni ciało i napełni serce nową nadzieją. Niech Boża łaska przenika naszą codzienność, niech Jego uzdrawiająca miłość odnawia nasze ciało i naszą duszę. Maryjo, prowadź nas ku pełni życia w Bogu, byśmy każdego dnia mogli świadczyć o Jego dobroci. Amen. Moi drodzy, niech Maryja, uzdrowienie chorych, otuli Was miłością. Niech prowadzi Was ku Bożemu światłu i wyprasza dla Was dar zdrowia, pokoju i wewnętrznej radości. Niech Bóg, który jest miłością, za pośrednictwem Maryi dotknie Was swoją uzdrawiającą mocą. Niech napełni Was pokojem, umocni Wasze serca i ciała i obdarzy zdrowiem, którego tak bardzo pragniecie. Niech spłynie na Was błogosławieństwo uzdrowienia, niech Boża łaska przeniknie Wasze serca, umocni ciało i obdarzy pokojem, który koi wszelkie cierpienie. A ja serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie i tę wspólną modlitwę. Życzę zdrowego, pełnego łask Bożych wieczoru z Maryją w sercu.